Okej. Uff. Uff. Cześć! <laughs> Dzień dobry, witam was, moi drodzy, w kolejnym odcineczku z paczek od widzów. Jest to seria, która wraca po nieszczęsnej przerwie, prawie miesięcznej przerwie na kanale, związanej oczywiście z delikatnym zhakowaniem konta. Wszystko już wraca do normy, kanał już się odbudowywuje, więc wszystko będzie w najlepszym porządku. Dzisiaj otwieramy sobie, moi drodzy, dwie paczuszki, ponieważ otrzymałem je ogólnie. Jedną otrzymałem przed atakiem hakerskim, drugą otrzymałem w trakcie. I po prostu czekałem z tymi paczkami i te paczki czekają u mnie już ze 3 tygodnie. I czekam tak naprawdę z otwarciem, z nagraniem tego filmu, więc nagrywam go teraz. I powiem szczerze, nie pamiętam, kto mi to wysłał. Mam nadzieję, że jakieś listy tam będą i zobaczymy, kto to wysłał. Bo powiem szczerze, no nie pamiętam. Musiałbym gdzieś odgrzebać tego maila teraz. A to jest troszeczkę czasochłonne, więc zobaczymy, może będą listy w środku. I dowiemy się, kto to tak naprawdę wysłał. Jeżeli ktoś z was rozpoznaje swoją paczkę, serdecznie dziękuję, proszę napisać komentarz. No, a my przechodzimy do otwierania paczek. A i oczywiście, jeżeli wy chcecie taką paczuszkę do mnie wysłać, to oczywiście jest taka możliwość. Wystarczy napisać do mnie na maila, który jest już odzyskany, spokojnie, możecie napisać. W opisie pod spodem będziecie mieli tego maila. Tam możecie do mnie napisać wiadomość prywatną i tam wszystko wam wyjaśnię krok po kroku, jak taką paczuszkę wysłać. No, żeby nie było żadnych problemów. Zabieramy się za otwieranie. Pierwsza paczuszka, mniejsza, druga później otworzymy sobie tą większą, więc zobaczymy. Jeżeli ktoś rozpoznaje tą paczkę, proszę dać znać. Mam nadzieję, że w środku, tak jak mówiłem, jest jakiś liścik, więc dowiemy się, kto to wysłał. Otwieram. Nie patrzę, co jest w środku. Papier toaletowy. Nie, co to jest? Ręcznik? A, coś spakowane w ręcznik. Jest list. Dobra. Zaczynamy, moi drodzy, od listu i później sobie przejdziemy dalej, bo list, moi drodzy, tu jest najważniejszy. Ja chcę się dowiedzieć, od kogo to jest paczka. Dobra. Lecimy.
Hej Max, mam na imię Wiktoria. Dzień dobry pani Wiktoriu i mam 16 lat. Oglądam ciebie jak i resztę ekipy w sumie od 6 lat. Kocham wasze filmy, dlatego że zawsze poprawiają mi humor. Wiem, ile wkładacie pracy, czasu i czasu, by robić dla nas filmy. Dlatego właśnie wysłałam tą paczuszkę, by wam za to podziękować. Czyli to jest paczuszka dla wszystkich. Okej, dobrze. Jak już wcześniej pisałam, w paczce są rzeczy dla ciebie i Chuckena, jednak nie spodziewałam się, że w tym czasie się przeprowadzi. Więc mam nadzieję, że jak będziesz się z nim widzieć, to przekażesz mu prezent. Mógłbyś pozdrowić mnie oraz moją przyjaciółkę Karolinę. Pozdrawiam cię, Wiktoriu. Pozdrawiam Karolinę, twoją przyjaciółkę. Dziękuję serdecznie za ten piękny list. No zobaczymy. No Chucken na pewno przyjedzie do mnie na winobranie we wrześniu, więc może wtedy mu to przekażę. Znaczy na pewno mu to przekażę, no bo to będzie jedyna taka okazja, ewentualnie w Poznaniu na PGA, ale no wcześniej mamy oczywiście winobranko i ja już tutaj czuję, co się święci. Dla Maxa Red Bull. Zero cukru. I to jest, nie wiem, czy to nie jest... Tak, to jest większy Red Bull. Uuu, 355 ml. Dziękuję bardzo. Przyda się i dobrze, że bez cukru. Tutaj jest coś dla Chuckenka. Ja nie wiem, czy ja to mogę otworzyć. Dla Chuckenka. Nie no, otworzymy, zobaczymy, co tutaj jest. To jest jakaś figurka. O, czy ja... Dobra, jak ja to mogę otworzyć? Zniszczę. Ja już widzę, co to jest. No! Ucieszy się. <laughs> No. Powinien się ucieszyć. Zaraz wam pokażę, tylko chcę to bezpiecznie otworzyć. Zresztą widzicie chyba już tutaj. <laughs> Monisia z Doki Doki. <laughs> No. To patrzcie, idealnie. Ty może ja sobie to zostawię tu, co? Patrzcie, idealnie mi do figurek pasuje. Nie no, przekażemy Chuckenkowi oczywiście. I mamy tutaj jeszcze... Okej. Już wam tutaj pokazuję, bo są to ogólnie fanarty, ale ta praca... O, ja widzę, że jest coś dla mnie tutaj też. Dobra, zaraz to ogarniemy. Patrzcie na to. O jo, i to można postawić. Najlepsza ekipa na świecie to jesteśmy my. Tylko oczywiście mi tutaj nie złapie pewnie ostrości za bardzo. Chyba że zrobimy to tak. Wait a minute. O, o, o!
To są nasze zdjęcia. <laughs> A, z Lethal Company. To są nasze skiny do Lethal Company. Ładny księżyc. To jest księżyc chyba. Tak. I cała nasza ekipka, to ja nie wiem, bo to jest... To ja mam to gdzieś sobie postawić? Podejrzewam, że to może być dla mnie, chociaż... A tutaj są te postacie zrobione też od tyłu. Aczkolwiek tu nie widać, ale... Na przykład Admiroska i mnie widać, że jesteśmy jeszcze... Mamy butle, wszystko. What? Dbałość o szczegóły, powiem, naprawdę. Piękna, piękna. Super, to mi się podoba, ale zobaczcie, co jest tutaj. Tylko, żebym tego jakoś nie popsuł, bo tu jest dużo fanartów, okej. Ogólnie dla Maxa, tutaj... Czyli to wszystko było dla mnie, okej. Okej. No to... No powiedzcie, że to nie jest cool. To jest mój cosplay deku. Yo, dobra. Co mamy? <laughs> O, tu nawet takie 3D jest. Wy tego nie widzicie, ale to jest takie... Nie wiem, czy to dam radę wam to pokazać. O, widzicie? Wypukłe. Widać, widać, że to jest wypukłe, nie? Yo, ej, to jest fajne. To mi się podoba. I ostatni fanarcik. O, kikutek! O, jaki kikut! Oj, tego to nie będzie widać chyba. Chociaż czekajcie, jak przybliżę, to się zmieni troszeczkę. O, no patrzcie! Jaki kikutek śliczny. A nie ma młodego w ogóle. O, ale to jest kikutek. No młody, jeszcze nie zasłużyłeś na fanarty. <laughs> Już się poprawiam. O. Młody nie zasłużył na fanarty jeszcze. No ale piękny kikutek, naprawdę. Ogólnie wszystkie tutaj fanarty. Naprawdę piękne. Piękne, cudowne. Oczywiście panią Monisie przekażę Czakenkowi, jak tylko będę miał taką okazję. Także Wiktorio, ja ci serdecznie dziękuję za pracę włożoną w tą paczkę, bo naprawdę no jest tutaj, szczególnie te fanarciki, no to był naprawdę pewnie ogrom pracy do zrobienia. Świetne, naprawdę, naprawdę świetne. No i Red Bull. Mam kolejny Red Bull w zapasie. <laughs> Dziękuję raz jeszcze. Zobaczmy drugą paczkę, bo druga paczka ogólnie przyszła dużo wcześniej. Ta paczka czeka najdłużej. I tutaj wiem, że też jest coś dla Czakenka, bo mamy tak. Mamy tutaj zdjęcie Chakena. Mamy tutaj moje zdjęcie. I mamy tutaj też moje zdjęcie. I chyba tylko tyle. Raczej tak. No dobra. Otwórzmy sobie. Masz, młody, baw się folią. Okej.
Coś tam jest. No, takie ciężkie w sumie. Ale luzem spakowane. Mam nadzieję... A, to już nie trzeba... To już nawet otwarte jest. <laughs> Okej. Okej. Zobaczmy. O. O. Co, what? Pudełko w pudełku. Dobra. Pudełko w pudełku. I znowu ostreczowane i jest ze zdjęciem. Nie wiem, chyba czakenowym. Czakenowe zdjęcie tutaj jest. To chyba damy radę odstreczować w ten sposób, odfoliować. Patrzcie. <laughs> Cudowne. Z którego to jest? No to chyba jego stare zdjęcie jakieś. Dobra, otwórzmy to. Zobaczmy. Ojojoj. Ojojoj. Czekaj, bo co to jest to? A, to tak miało być. Najpierw list. O kurde, ale tu żeś zadbał. Kieszonki porobione, dobra. I widzę, że jest drukowany list, super. Super, bo czasami rozczytać się jest ciężko. Okej. Tak? Był drukowany list? Tak, ale małą czcionką, woloju. Liścik. Zobaczmy. Rym. Witaj, Maxio ukochany, mam dla ciebie coś na żarty z żartami. To był żart, może tak, może tak. W paczuszce tej wspaniałej znajdziesz radość, no i żart. Już kończymy ze żartami i kończymy ze smutkami. Mam dla ciebie coś miłego, tą paczuszkę, no i bat, nie ma tam żadnego bata, co? Ale jest tam nóż i brat. Ojcz, uciekam od Chuckena, masz tu nóż i goń Rokiego, kiedy bitwa się rozpocznie, Max wziął? Wziął! W-Z-O-E. Wziął nóż, ucieka góry, lasy mu nie straszne, koniec czasu i przegrywa druga przez U zamknięte. Tura już niebawem, Max ta Sigma już nadchodzi, druga tura rozpoczęta, 10-0 wygrywa. Co? O co tu chodzi? Chucken już od nas odchodzi, bo jest dzisiejszym przegranym koniec. What the... Okej. <laughs> Okej, ciekawe. <laughs> Witaj Max, jestem Borys. Siema Borys. Syrop łamane na syrop, łamane na McFlurry, łamane na 2. Kropka. Okej. Wybitny Polak z grupy 4. Kropka. Wybitnych Polaków. Mam rocznikowo 13 lat. Zrobiłem dla ciebie paczkę z dwóch kropka powodów. 1 kropka powód to te słowa, jak też chcecie wysłać mi paczkę, to pod opisem znajdziecie. A, to mój tekst. 2 kropka powód to, że ja siedzę na razie w domu i nic nie robię, a trafiłem na twój film, to postanowiłem, że zrobię dla ciebie paczuszkę. Dziękuję bardzo.
Mam prośbę, czy pozdrowisz mnie i moich kolegów, czyli Adama, Kacpra i Olka. Pozdrawiam serdecznie ciebie, Adama, Kacpra i Olka. Byłbym wdzięczny. Zasady paczki. Zasady paczki, bardzo ważne. 1. Kropka. Nie podglądaj pod kartkę przed przeczytaniem. Nie spojrzałem aż tak bardzo. 2. Okej. Spam literek tutaj jest. <laughs> Totalny random spam literek. 3. Kropka. Uśmiechnij się i życzę miłego otwierania. Wiem, że chyba się odchudzasz. No, pracuję nad formą. Strzelam, więc nie ma tam żadnego jedzenia ani picia. A, i mam drugą prośbę. Czy ocenisz na odcinku moje konto na odcinku i czy porównasz ilość stron moich i twoich Bages na Roblox? Nick. No na Robloxie ja nie oceniam totalnie, ja się nie znam na Robloxie, ja tam wchodzę tylko, żeby grać z chłopakami. Także ciężko będzie. PS, zrób kotom domek z kartonów. Mają już. Właśnie tam jest twój karton i już się nim bawią. Dziękuję ci bardzo. Borys. Borys Syrop McFlurry. Dziękuję bardzo. Liścik naprawdę specyficzny. Specyficzny. Co? Co to jest napisane? Nie po przeczytaniu. Nie podglądaj. Okej. <laughs> Na początek pytanka. Dobra, nie patrzę dalej. O, żeś tutaj porobił normalnie, poprzyklejał. Pytanka. To jest w formie książeczki? O kurna, to jest zrobione w formie książeczki, ale taśma ci się poprzyklejała tutaj. Nagrasz Evade na Roblox. Odpowiedzi, tak, nie, nie wiem. I 1. <laughs> Co? Evade? A my nie nagrywaliśmy już czasami Evade? Musiałem zobaczyć. Dobra. 2. Pokażesz kotki do ekranu. Ojoj. Tak, nie, nie wiem. <laughs> No mogę pokazać, no dobrze, pokażmy. Tylko one się akurat tutaj... Młody! <laughs> Schowałeś się w kartoniku? Schowałeś się pod folią się schował, nie? No, jesteś młody tu? No, jesteś tu. Idź, wejdź sobie do kartonka. Zobacz. Będzie to widać? Siup. Siup. Młody w kartonie siedzi. A tu jest kikut. Tu jest kikutek. O, dzień dobry. No. <laughs> Zobacz, zobacz. Mają tyle teraz zabawy z tymi kartonami. Uff. Pokazałem. Zaliczone. Co dalej? <laughs> Tu mam zadanie matematyczne. Wiesz ile to?
No ale tu już rozwiązałeś, że to jest 0. Nie? 8 plus 6 plus 2 plus 6 minus 7 minus 2 plus 9. W komentarzach prosimy o rozwiązanie tej trudnej jakże zagadki. Kolejne, czy zagracie w Brain Show? Myślę, że jeszcze wrócimy do tej gry. Mam nadzieję, że tak. I to wszystko. A, jeszcze piąte. Czy pytania nie są nudne? Nie wiem, nie wiem, nie, tak. Odpowiedź 3. Nie. <laughs> Nie są nudne. Dziękuję bardzo. Pytanka myślę, że zaliczone. Mam nadzieję, że zaliczone. No i dobra. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Coś ty tu przygotował i jak ja mam to otworzyć. O! O! Ludzie, dostałem rolkę papieru toaletowego. No tego to jeszcze nie było. A przyda się. Kurde. Tutaj mamy jakąś... Co to jest? Wodna klepsydra? A? Chociaż nie, tutaj są jakieś kuleczki faktycznie w tym. Co jest? Okej. Ciekawa ta klepsydra. Nie wiem, czy zobaczycie to, ale... Widzicie? Są tam jakieś kulki powietrza, czy jakiegoś tłuszczu? Okej. Dostałem puchar. Najlepszy ty. No nie, no pucharu to ja jeszcze kurna nie dostałem, aż sobie postawię go, ale brudny trochę, używany chyba. <laughs> Postawię go sobie tutaj na półeczce, kuźwa. Za najlepszego ty. Tu mamy, to jest chyba samochód Syrenka, jak się nie mylę, ale troszeczkę zepsuty. Tu nie ma światła, okej, czyli to może być samochód z naszej serii na YouTubie z Long Drive. Ewentualnie ostatnio ten Beyond the Horizon czy coś takiego. Że brakuje tu części, zbita szyba, nie ma światła. Poza tym wszystko jest, opony są, kółka są, drzwi się otwierają. Otwierają się! O kurde! No to porządne auto, zobaczcie. Poprawcie mnie, ale nie wiem, czy to nie jest Syrenka. Albo Warszawa. To może być Warszawa. Tak, Warszawa to jest. <laughs> Samochód Warszawa, made in China. <laughs> Okej. Tutaj mam... Uuu, a to może być fajne, bo to jest... Oczywiście... Lokowanie produktu. To jest odblask. Czasami jak sobie jeżdżę na przykład wieczorem hulajnogą, to to może mi się przydać. Naprawdę może mi się przydać. No i będę reklamował Pepsi. Tu mamy mały głód.
Kiedyś był bardzo popularny, maskotka małego Głoda. Tutaj mamy chyba książkę Minecraft? Podręcznik minigier PvP. No ja nie jestem minecraftowym graczem. Ale ja cię kręcę, tu cały podręcznik. Flagi, tworzenie mapy, podniebne wojny, cokolwiek to jest. Ja się nie znam. Ja od razu mówię, nie znam się. Teren wełnistych wyścigów. Pewnie tutaj ludzie mi zaraz powiedzą w komentarzach: Max, nie znasz się, przecież to jest to i to i to. Ja nie wiem! Elytrowy mistrz. What? O to ty, jakiś wygląda jak do Quidditcha coś. Boisko do napowietrznej koszykówki. Jak byk Quidditch to jest, nie? Ty, ale z ciekawości sobie to poczytam, bo <laughs> ciekawe rzeczy tutaj mogą być. Podręcznik minecraftowy. No tego jeszcze nie było, żebym dostał podręcznik do Minecrafta. Co to jest to? Moje nożyczki będą mi potrzebne. Gdzie są moje nożyczki? Zrób fikołka. Nie umiem. Wyzwanie. Podejmujesz się, tak czy nie? Nie mam miejsca, żeby zrobić fikołka, niestety, więc odpowiedź musi brzmieć niestety nie. O kurde. I to... Chucken byłby zadowolony z tego, bo to jest... Jak się nazywa ten nóż taki, wiecie, o, pach, pach, pach. On coś takiego ma. Tylko to jest nieostry, więc można sobie trenować, wiecie. Flipy. <laughs> Ciekawe. Bisquill. Bisquill. Czyli tu sobie można... O, takie coś. Może Chuckenik będzie to chciał, żeby sobie potrenować. Bo on ma wersję normalnie chyba ostrą. I tu mamy już fanarty, więc kartonik idzie do kotów. A my tu mamy fanarciki. I tu żeś to, kurczę, zakleił. Ale okej, dostałem się jakoś. Wyciągnijmy sobie. O. I tu mamy tak. To jest dla Chuckena. Tylko tutaj nie wiem, czy wy zobaczycie. The Hucken. Widzicie? Co to jest? Jajko z głową kurczaka. Ciekawe. Ciekawe. Tutaj mamy co? Dla Maxplayera. To jestem ja? O matko, czemu ja mam fiolet? Z czego to jest? Powiedzcie mi. Z czego to jest kadr? Jest woda. Jestem ja.
W fioletowym t-shircie. Kurde, nie wiem, z czego to może być. Dajcie mi znać w komentarzach jakieś pomysły. I ostatni fan arcik. Ostatni? Czy przedostatni? Ten jest jakiś tutaj sklejony. Nie, to chyba jest w takim niebieskim po prostu sklejone. Maxplaier jako kuń. Hucken jako kurczak oczywiście. Rocky Dogi jako pies i Admiros jako brodacz. Nice. I czemu to jest moja sama broda? To jest moja broda. Tu jest napisane Red Bull. Przez 2L piszemy Red Bull. <laughs> To nie wiem, co to jest. Tu też broda Rockiego. What? <laughs> Nie no, spoko. A tutaj długa broda Admirosa jest. Nie wiem, czy wy to widzicie. To tak wam pokażę. Albo... Wait a minute. Zbliżonko. O. Tak to wygląda. <laughs> Moja latająca broda jest tutaj. Ciekawa koncepcja. O Jezus Maria. O. Ciekawa koncepcja, nie powiem. Dziękuję bardzo. Naprawdę <laughs> są to nietypowe prezenty. Jedne z najbardziej nietypowych, jakie dostałem. Resoraczek, klepsydra, puchar przede wszystkim. Kurwa, no pucharu to jeszcze nie dostałem. No i książka do Minecrafta, coś pięknego. Moi drodzy, Wiktoria, Borys, dziękuję wam bardzo serdecznie. Te paczuszki no długo czekały, żeby je otworzyć. Mam nadzieję, że zobaczycie ten film. Mam nadzieję, że się odezwiecie w komentarzach. Moi drodzy, tak jak mówiłem na początku, w opisie macie maila, jeżeli chcecie wysłać jakiekolwiek paczuszki, możecie to zrobić, napiszcie do mnie prywatnie na maila i ja was poprowadzę za rączkę. Jeszcze raz przepraszam za tą przerwę 3-tygodniową. Więcej to się już nie powinno zdarzyć, mam już konto tak zabezpieczone, że powinno być git. Powinno być już git, więcej przerw takich nie będzie. Pora teraz odbudować kanał. Kot rozrabia. Także mam nadzieję, że już takich przerw nie będzie i odbudujemy kanał za jakiś czas, żeby doprowadzić tutaj do dobrego algorytmu, bo na razie jest kaszanka, ale powinno być git. Dobra, to tyle ode mnie, moi drodzy. Trzymajcie się, do następnego. Na razie.